Siemanko, siemanko widzowie. Przyszła paka DPD. Ja wiem, co to są. Spodenki za 10 zł kupiłem. O, powiadomienie. Spodenki za 10 zł kupiłem. Co tam, co tam? Twoja paczka została odebrana. No właśnie. Poszedłem na piechotę do Orlen paczki, żeby odebrać. I odebrałem. Dobra, sprawdzamy, co tu jest. A, kolorcio, kolorcio, czy dobry, czy dobry? Taki sobie jakiś chyba. No nie wiem, nie wiem, czy to dobre jest. Zaraz to sprawdzimy. Folia jeszcze się przyda. A, takie. No, dobre są. Nie są najgorsze. 38 rozmiar. Zamkniemy guzik. 38. 38. Ja chodzę tak 36, 38, czasem 40 nawet. 36 są takie i akuratne. No takie coś. Zaraz zobaczę sobie. A, mogą być. Myślałem, że będą... No, na zdjęciach trochę inaczej wyglądały. A zaraz, co to jest? One jakieś są uchapane. Nie, dobre są. Dobre są, dobre są. A, zaraz, bo to podwójnie się zawija. O. Podwójne zawinięcie. No, dobre są. Fajny kolorcze nawet. Takie jasne, ja lubię jasne. Nie, nawet dobre są. Myślałem, że będą trochę z innego materiału i takie trochę inne, ale... No dobra, o, trochę brudne są. O, panie mój, ale to za 10 zł to nikt mi nie zwróci kasy. Znaczy w sensie mi, no bo trochę brudne chyba są. Tutaj. Tutaj. Za 10 zł to co mi 2 zł zwróci albo 5? O, tu są brudne. Nie, one są nieuprane po prostu. Tak, no, nieuprane. Widać, że ktoś chodził w nich i nie uprał. No dobra. Takie spodencisonki z tyłu. Dosyć wielkie, nie? <laughs> Ale dobre, 38 to dobre będą. Idealne, to jest idealny rozmiar na mnie. Kiedyś 36 to był taki dużawy. Taki hip-hop, <laughs> jak ja to mówię. Taki hip-hop, a teraz 40 to jest hip-hop. No, trochę się przytyło. No nie wiem, jakoś się zmieniłem, nie? Oj, tu są brudne? Nie. Wydawało mi się. Trochę się zmieniłem wielkościowo. Już trochę większy jestem. No dobra. Dzięki, pozdrawiam, siemanko.